Cześć, dziś tak jak obiecaliśmy w poprzednim materiale montujemy stolik na tylnej klapie naszej sto dwudziestki. Zamontuje go sam Paweł z Bison Gear, więc jeżeli kupicie u niego taki stolik, to od razu tutaj macie instrukcję montażu.
Ten stolik zamontujemy w waszej sto dwudziestce, to jest stolik sto cztery centymetry przestrzeni roboczej. A oczywiście zakładamy go w ten sposób. Montaż zaczynamy od demontażu tapicerki. Wbrew pozorom jest to dosyć prosta operacja, tak więc nawet średnio wprawna osoba sobie z tym poradzi. Pierwszy etap to zdejmujemy narzędzia. Pod klipsem, który podważamy, mamy wkręt. Zwykłym śrubokrętem krzyżakowym oczywiście go wykręcamy. Tutaj mamy dwie śruby, dwa wkręty też. I podobnie krzyżakiem wykręcamy. W przypadku wersji siedmioosobowej tutaj mamy klamkę, a właściwie uchwyt do zamykania drzwi. Tam jest to troszkę bardziej skomplikowane, natomiast na stronie jest instrukcja obsługi, jak wypiąć tą klamkę. Nie jest to też jakoś super trudne. Po odkręceniu cały element nam wychodzi. Kolejnym etapem jest poluzowanie plastików z boku szyby. Ważna sprawa. Plastiku nie ciągniemy do siebie, bo to jest coś, z czym się spotkaliśmy, że często te klipsy, które są tu w środku, są połamane, bo ktoś próbował zdjąć, zdjąć tapicerkę i ciągnął do siebie. Plastik trzeba pchać do środka, tak jak teraz. Nie potrzebujemy, nie musimy zdejmować całego tego plastiku, chodzi tylko o uwolnienie rogów drzwi. Po demontażu tych elementów trzeba podważyć jeden róg, prawy, lewy, to jest obojętne. Ja zawsze używam praktycznie strony zewnętrznej, bo jest łatwiejszy dostęp. Można użyć tego typu narzędzia lub śrubokrętu, który można owinąć taśmą izolacyjną, żeby nie porysować powierzchni. Natomiast często też wystarczy włożyć palce i pociągnąć. Jak już nam odskoczą klipsy, idziemy dookoła całego samochodu. Proszę, spadło nam. I gotowe, tak? Mamy zdemontowany panel. Zdjęty panel, fajnie sobie położyć na jakiejś płaskiej powierzchni, biurku. Tutaj mamy akurat kobyłki, to też jest dobre rozwiązanie, nie będzie nam się za bardzo oj, huśtał. Tak, układamy. Warto wcześniej, zwłaszcza jak ktoś ma zabudowę, sprawdzić wysokość, na jakiej chce założyć stolik, żeby to nie kolidowało z zabudową. Jeśli nie ma zabudowy, z reguły nie ma tego problemu. W Land Cruiserze sto pięćdziesiąt w wersji siedmioosobowej to już obowiązkowo trzeba sprawdzić wysokość, żeby nie było potem niespodzianki przy zamykaniu drzwi. Natomiast stolik pasuje do obydwu. Mocujemy to tak. Przykładamy mniej więcej miejsce, w którym chcemy założyć stolik. Warto otworzyć.
Nasze mocowania, tak, żeby widzieć, jak to będzie wyglądało, jak jest otwarty. Dół stolika z reguły mocują klienci na wysokości, tak jak teraz, czyli na wysokości rantu um, tych schowków. To jest, można wyżej, można trochę niżej, to już kwestia indywidualna. Ważne jest to, żeby odległość między tymi um, mocowaniami była prawidłowa. Jest taki trik, który pomaga to założyć bez miarki. Przy otwartym stoliku z reguły stosuję taką zasadę, że ten element jest na równo mniej więcej z naszą krateczką tutaj, z mocowaniem siatki, tak żeby to było równolegle. W momencie, kiedy jest równolegle, tutaj wysokość jest mniej istotna, zaznaczam ołówkiem po zewnętrznej stronie linię, żebym wiedział, czy stolik jest równolegle do siatki, tak? Potem już możemy stolik zamknąć. Mamy linię. Ogólną wysokość stolika na panelu, no, można to zmierzyć miarką, można to na oko zrobić, <laughs> tak? E, ważne jest, żeby to była mniej więcej, to, znaczy, ważne jest, żeby to była ta sama odległość. Sprawa, która nam ułatwi bardzo montaż stolika w prawidłowej pozycji, to są te otwory. One są tutaj nie bez przyczyny, dlatego że w tym momencie zamki są w osi z otworami obydwa i dzięki temu, że montujemy stolik w pozycji zamkniętej, nie musimy nic mierzyć, w sensie odległości między jednym a drugim mocowaniem. Używamy wiertła maksymalnie trzy milimetry grubości, średnicy. Nawiercamy delikatnie. To samo robimy z drugiej strony, oczywiście nie przesuwając stolika. I w ten sposób mamy już pierwsze otwory wywiercone pod główne e, śruby. Wymieniamy wiertło na wiertło sześć milimetrów. Powiększamy otwory. Delikatnie. Ponownie przykładamy stolik. Teraz będziemy już przykręcać wstępnie stolik do plastików. Oczywiście potem będziemy go jeszcze musieli zdjąć raz. Śruby znajdują się w zestawie. Spokojnie, nie ma się co przejmować, że tych śrub jest sześć i że to nie utrzyma stolika. Utrzyma, to było wszystko sprawdzane, to nie jest przypadek, że tych śrub jest akurat tyle. My testowaliśmy to nawet na czterech śrubach, też bez problemu wszystko się trzymało. Po zainstalowaniu e, górnych śrub sprawdzamy, czy stolik jest w osi. E, jeszcze można sobie tutaj poprawić odległości. Mamy jeszcze trzy śruby do przyłożenia. Nawiercamy. To powiększamy wszystkie otwory.
Jeżeli chodzi o obciążenie, jakieś dodatkowe mocowania z tyłu, naprawdę nie ma się czego obawiać, to było sprawdzone. Te stoliki wytrzymują obciążenie bez problemu. Nawet było testowane, mówię, do pięćdziesięciu kilogramów, oczywiście takiej wagi nie polecam, natomiast spokojnie dwadzieścia pięć kilogramów to wytrzymuje bez problemu, czyli kanister plus kuchenka, kanister wody dwadzieścia litrów plus kuchenka z garnkiem jak najbardziej to wytrzyma, tak więc nie ma, nie ma, nie ma żadnej obawy. Fajnym uzupełnieniem tego zestawu jest ta torba, którą montujemy w zastępstwie tej siateczki. Wygląda to w ten sposób. Przykręcamy. No, za chwilkę będziemy montować. Tu powiem jedną rzecz, o której trzeba pamiętać przy montażu, natomiast montaż jest bardzo prosty. Potrzebny nam będzie ostry nóż. Naciągamy siatkę, bo musimy ją wyciąć. Można oczywiście zdjąć, ale łatwiej jest wyciąć. Bez, wtedy można założyć nawet bez zdejmowania tego plastiku. Wycinamy elementy siatki możliwie blisko. Po założeniu stolika przystępujemy do montażu całej tapicerki. Zamykamy stolik, tak, tutaj możemy sobie go pewnie chwycić. Warto sprawdzić, czy wszystkie piny są na miejscu. Czasami, tak jak tutaj w naszym przypadku, jeden, jeden pin mocujący wyskoczył. O, tutaj nam spadł. W Toyocie są te piny bardzo solidne. Można je wielokrotnie zakładać, zdejmować bez problemu. Podwijamy plasticzek. Najważniejsze jest trafić o, w otwory. Stolik już, można powiedzieć, założony. Teraz jeszcze w kolejności odwrotnej przykręcamy śruby. Siateczkę wycięliśmy wcześniej, bo było nam łatwiej. Natomiast nie zakładamy samej saszetki, bo nie dokręcimy tej śruby. Albo byłoby to na pewno utrudnione. Montujemy saszetę.
W zestawie są śrubki, właściwie to wkręty. Jest ich osiem na każdą część. W samej saszetce są otwory, tu są metalowe blaszki wzmocnienia, które powodują, że to nam nie opada. Taka jedna i ważna sprawa, przy montażu nie montujemy do czoła dołu, tylko specjalnie to jest tak zrobione, żeby nam ten element wszedł tutaj. Dzięki temu dolna saszetka, dolna część dotyka praktycznie nam krawędzi, a nie wisi w powietrzu. No i to samo dalej, tak? Po tym możemy już przykręcać w otwory wkręty. Tak to wygląda. Jeszcze zakładamy otwory w, te okrągłe w kracie są przystosowane pod nitonakrętki M pięć, tak więc nie musimy się męczyć z nakrętką z drugiej strony. Wystarczy mieć nitonakrętkę, wkładamy, zaciskamy i mamy gwint w otworze.